Nigger, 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 nigger. Za nami. Tu jak se stoi. Pizdę se kurwa uderz. Aha, ja pierdolę na pałę, <laughs> na pałę. Uważaj na tą drugą cipę. O kurwa mać. No i kurwa ci ciągnięci, twoje stare pierdnięcie. Wal frajera. No gin kurwo. Sraneki.
Łysyk, kurwa.
Kurwa widzę. Dawaj. S. Łatwo. Wal. No i się blokuje, kurwa, jakby jeszcze zamrożone. No tak, kurwa. Mhm. Dawaj na pałę, to jest dobry pomysł. Ja pierdolę.
Tego boska chcę spokojnie.
No kurwa.
Podoba mi się ten game.
Co tu jeszcze mamy? Aha, gówno. No postaci raczej nie przybyło przez te lata bez update'ów XD.
Gdzie te miny piznąć? Tutaj na wejściu?
Tu, w tym miejscu, gdzie stoję. Właź tu na górę i siedź tu. Jezus, kurwa. Odpal sobie już granatniczek. Gdzie ta pipa tutaj? Kurwa, pójdź, ja pierdolę, pójdź, wiesz?
No. Stałem pusza.
To wypierdalałem drugą stronę, już. Nie, gdzie ta żaba?
Chodź tutaj. Cofnij się, cofnij się.
Dobra, widzę. Łatwo? O, ojej. Ale idą na pałę, ja pierdolę, kurwa, ale cię chcieli zabić. <laughs> No nie pykło.
Lol. Tak, Palpatine to zły pomysł.
Do it. No, myślę, że Duku to jest postać dla ciebie. <laughs> Kurwa, po prostu. Spróbuję jakoś pusznąć. Już. Pytanie, gdzie oni wyjdą, kurwa. O, środkiem, chujowo.
Kurwa, no ruszył się. O, kurwa, żyk. Uważaj na tamtego zjeba. Kurwa, Majtrik. O kurwa, uważaj.
No, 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 już pół HP.
Nie! No i chuj, no nie wierzę w to. Akurat jak mieczem rzuciłem, kurwa. Ja pierdolę. Fartowne ścierwo. Dobra, nie wygrasz tego raczej.
Ile kurwa puszy?
Jak obiła ma szarża, nic mu nie zrobisz, chyba że jakaś zdolnością. No jak na pałę, kurwa.
Czy ja... Czemu mi...
Nie, no.
Widziałeś, on wali sobie atak, ja mu walę jedynkę i nic.
Bo ta gra jest dobra, nie zapominaj o tym. <laughs> Fartowne, kurwa, pipki. Kurwa, po prostu jak widzę takie coś, że iście na pałę, kurwa, i ci popłaca, no to ja pierdolę po prostu. No jak w War Thunderze, kurwa, i chuj. Teraz będą przed nami. Za nami. Nas tu nie ma.
Już mnie widział, no to.
Kurwo jebana. Uważaj. Tam gdzieś są puste.
Staram się przeżyć.
Uważaj. Nie, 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 kurwa, hapeniarz. Czekaj. Pierdalaj. Szmato, kurwa jebana. No nie, no bez kurwa, ja pierdolę. O, patrz, gdzie jestem. Kurwa, ale nie wrócę nijak. Chociaż nie. No i kurwa, po prostu ja pierdolę. Jakie fartowne pedały, kurwa. No drugi kurwa raz. Żyk. Chuj mnie zaraz strzeli z tym molem, kurwa. I mnie mogą wypchać tego jebanego kutasa, kurwa, witryna mogę zablokować.
No
Kurwa, po prostu.
Doskoki kurwa na 13 metrów. Popieprzy mnie.
Ja pierdolę.
Co on za doskoki robi dzikie?
Magiczny, kurwa, dobra gra. Kurwa, po prostu jego mać. Ty nic nie możesz, oni ci kurwa za każdym razem i chuj, no kurwa po prostu. Dobra, teraz idziemy na ten statek i chuj, nie, gdzie kurwa wypychania. Drugi raz kurwa to pod rząd kurwa, że mnie pusz wyjebał, no kurwa po prostu. Ta porażenie, które jemu zadziała, tobie nigdy kurwa, 100% że tak będzie. Chuj.
W dupę se kurwa sać tą szarżę, ty kurwo. Łap. Dobra, zmarnował, dawaj, dawaj, dawaj go.
No ci mogę.
Wypierdalaj łatwo. Łas, S. Na pały, kurwa, szmata, na pały. <laughs> Ja pierdolę, na pały. Jak będzie uciekać, ojej. No! Nie wyleci, kurwa, nie mam takiego zasięgu. Oczywiście, że nie. Idź tam, idź tam.
Sama spadnie zaraz.
Tak, tak i nara. S? Kurwo jebana.
Dalej, naciesz się swoją dominacją nad tymi miernotami. Tak, dajcie upust agresji. Niech was przepełni. Ukorz się przede mną.
Bot.
Nie z wami mam
Nie spadnij znowu.
No, uświadomiłeś mi to, wracam tu.
Strach.
No ale jak se jej pusza wyjebać, to kurwa nie działa w ogóle, ja pierdolę, kurwa! Wypierdolaj to kurwa szmato jebana! Ja jebie, kurwa, wypierdalasz! Ja pierdolę! Kurwa, S, kurwa, you used but, kurwa jego mać. Ja pierdolę. Ja mam najwięcej punktów jeszcze, chuj wie, jak nie wiem, kurwa, żyk. Już jest bat i chuj.